Dyżur domowy polega na tym, że pracownik jest w gotowości do wykonywania pracy, czyli jest w stanie fizycznym i psychicznym umożliwiającym mu przystąpienie do pracy. Mówiąc wprost, musi być co najmniej trzeźwy. Co do zasady, dyżur domowy nie jest czasem pracy. Dopiero w momencie, kiedy pracownik z dyżuru rozpoczyna pracę, zaczyna wykonywać swoją pracę, wtedy ten czas wykonywania pracy jest czasem pracy. Ale Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej nam powiedział, że może się zdarzyć tak, że sam ten czas dyżuru, tej gotowości, kiedy jeszcze nie mam pracy, ale na nią czekam, może być też zaliczony do czasu pracy. Kiedy to będzie? Wtedy, kiedy okaże się, że zasady pełnienia tego dyżuru są na tyle obiektywnie i istotnie uciążliwe, że pracownik nie może swobodnie zarządzać swoim czasem. Jakie to będą sytuacje? Przede wszystkim takie, kiedy okaże się, że jest ustalony bardzo krótki czas reakcji, czyli ja jako pracownik muszę być pod mailem, pod telefonem i w ciągu kilku minut muszę podjąć interwencję. To jest pierwsza reguła. Druga zasada jeszcze jest taka, że musimy sprawdzić, ile tych reakcji, tych interwencji jest podczas dyżuru. Jeżeli się okaże, że ja muszę szybko zadziałać i interwencji jest dużo, to czas dyżuru domowego będzie zaliczany do czasu pracy.